Dobry wieczór, kochani. Witam Was bardzo serdecznie w tą niesamowitą energię pełni Księżyca w Wodniku. Witajcie w przestrzeni Arbitrum. Przyjechałam odpocząć, przyjechałam pomedytować w miejsce znajdujące się niedaleko Łodzi. Moi drodzy, żeby dostać znaki, żeby dostać przekazy przed naszym live'em, który odbędzie się jutro, dziewiętnastego sierpnia o godzinie dwudziestej, właśnie z okazji tej pełni Księżyca. Chciałam dostać znaki i przekazy i teraz zobaczcie, chodźcie ze mną, podpowiecie mi, w jaki sposób wy byście potraktowali to przesłanie, ten przekaz, to co znalazłam. Chciałabym również, abyśmy wyciągnęli wnioski z tego, że czasami jesteśmy czegoś ciekawi, czasami coś jest nam podesłane, coś jest nam e, podpowiedziane od wszechświata, dostajemy coś od wszechświata i czasami nie powinniśmy tego dotykać. Pierwsza rzecz, którą znalazłam, jest absolutnie wspaniała. Kochani, jest to Księga Mądrości Świata. Coś niesamowitego. Ja myślę, że wyciągniemy sobie teraz dla nas wszystkich, na tę pełnię Księżyca w Wodniku, przesłanie, w którą stronę mamy iść, jaka energia będzie dla nas wyjątkowo ważna. Moi drodzy, nie należy przemilczać racji. Co Wam to podpowiada? Nie należy przemilczać racji. To, co ja zawsze mówię, prawda zaboli, ale prawda Was wyzwoli. A wodnik, wodnik to jest prawda, wodnik to jest intelekt, internet, ludzie. To, co ja zawsze Wam powtarzam. I moi drodzy, to, co jest niepokojącego, zerknijcie proszę, spotkało mnie w szufladzie numer dwa. Jest to talia niemiecka, a więc Niemcy. To jest to, co jest bliskie mojej duszy. To jest to, z czym ja jestem związana. To jest to, gdzie moja dusza mnie ciągnie od zawsze do Niemiec. Zresztą znaczną część również życia tam spędziłam. Nie dotykam tych kart. Jest to energia, która absolutnie ze mną nie rezonuje. Dajcie znać w komentarzu, jak wy byście potraktowali, jak wy byście potraktowali to, w jaki sposób, jaki jest to dla Was znak, symbol. Ja myślę, że osoba, która napisze komentarz, taki, który najbardziej zarezonuje, chciałabym tą osobę nagrodzić spotkaniem ze mną, krótkim rozkładem z trzema kartami na sprawę, w której potrzebujecie wsparcia. Więc napiszcie, kochani, w komentarzu. Pamiętajcie, nigdy nie dotykamy, jeżeli coś Was odstrasza, jeżeli wiecie, że coś nie jest dla Was, to jest ostrzeżenie. Traktujmy to jako ostrzeżenie. Ściskam Was, moi drodzy, i pozdrawiam w tę pełnię Księżyca w Wodniku.